Rogowiec, trzynaście posesji umiejscowionych nieopodal nielegalnego składowiska. Mieszkańcy nie kryją swojego rozczarowania i obaw o swoje zdrowie.
Przedstawię tu sytuację tego rodzaju, że to jest zagrożenie życia ludzkiego po prostu. Dowodem jest jedno, była ulewa, to jak była ulewa, to tamtą drogą wszystko spłynęło na wieś. A było to tak, bo firma zatrudniała trzech czy czterech y, y, robotników i nocą spuszczali to z beczek. Później była utylizacja. Moim zdaniem to powinno tu w pierwszej chwili być tu wał nasypany. Bo to, jeżeli zapali się, to nie ma szans nikt we wsi uciec. Bo to jest jedna duża beka, bomba i to rozpłynie się i ogniem wszystko pójdzie na wieś, bo to jest na górze, a wieś jest na dole. I to nie to, że tam drzewo się spali, czy tam samochody, to jest najmniej ważne. Najważniejsze to jest ludzie. Ludzie są tu na wózkach starsi, dzieci są, no nie da rady. A to, nie wiem, to po polsku jak chcą utylizować, a wiemy jak po polsku to utylizowali, tylko zapałką. No i to może, to w każdej chwili wieś może pójść z dymem, razem z ludźmi oczywiście. Dziękuję.
Ja chciałam zapytać, jak Państwo na co dzień odczuwacie te uciążliwości?
Wie pani, przyzwyczajenie, ale jak jest południowy, wiatr południowy, to
Wiatr to nie idzie oddychać.
nie idzie wyjść na, na podwórko, no bo teraz to mamy północny, to tak nie czuć. A już latem jak gorączki są, to, to jest strasznie.
Słychać latem, że te pojemniki się rozszczelniają?
Oczywiście. No ale tu jeszcze jak firma działała, to specjalnie wylewali wszystko na, na ziemię i później jak ta ulewa poszła, to to wszystko z tym, to jest wszystko łatwopalne, to moim zdaniem to jest bomba, do której każdy ma dostęp. Wystarczy zrzucić zapałkę i, i po wszystkim.
Czyli życie na bombie na co dzień.
Na bombie.
Czy wiecie Państwo, co w tych pojemnikach jest? Bo było tutaj kilka kontroli, było to też kilka interwencji Straży Pożarnej.
No byli wszyscy, sprawdzili, także my mieszkańcy nie mamy prawa tam wejść, a jakby pani spytała sanepidu, to może by powiedzieli. Ale na pewno jest, to jest żrące i łatwopalne.
Dlaczego nic w tej sprawie do tej pory nie zrobiono, pyta jeden z mieszkańców. W ubiegłym roku prokuratura w Katowicach oszacowała, że usunięcie chemikaliów to koszt nawet sześćset milionów złotych.
Gdzie są takie organizacje jak Greenpeace po prostu, co atakują elektrownie, co po prostu coś się dobrego dzieje dla nas wszystkich.
Tak.
A że tutaj nie, nie potrafią się zająć takim czymś po prostu.
Gdzie są takie organizacje? Do drzew się przypinają po prostu. A tu nie potrafią pomóc. Jeśli im byśmy pomogli tutaj. Jeść by dostali na przykład od mieszkańców tutaj.
Tak.
Gdzie są organizacje? Każdy tylko pięknie patrzy na to, ale tu jest kupa śmieci.
Może trzeba ich, trzeba ich zawiadomić, sprowadzić.
Organizacje nie działają takie. Proszę panią, żeby na kominie pisać, to nie trzeba zawiadamiać. Przyjeżdżają, ustawiają się tu, wypisują. Wstyd na premiera, wstyd panie premierze. A tu czemu się tym nie zajmą? Dlaczego? My sobie tylko możemy pogadać wszyscy tutaj. A nikt, żeby ktoś zadziałał w tym kierunku, to nikt nie działa.
W tej sprawie zorganizowano dziś konferencję i spotkanie. Na miejscu pojawili się parlamentarzyści. Zapraszam na materiał tuż po teledniu.